Patrzcie, patrzcie, kurde i płaczcie. No jadę na ryzyko. Ale zobaczcie, tą rączkę tutaj drugą w telefonie, a on tu po mojej krzywej zasuwa. Nawet wam powiem, że dobrze mu to idzie. A tu jest tak właśnie bardzo ta Świdnica popierniczona, jeśli chodzi o te ubrocia, o to wszystko, bo tu jest tak, skos taki, płot, wjazd tu, wjazd tam. Tu naprawdę trzeba dobrze zasiać, żeby potem nie walić belką po płotach. Bo jakbym zjeżdżał 10 cm, to bym po płocie jechał. No tak. A tak dziad jeden, no. Tu dostał azotu, ale to wszystko już psu na budę. Piąta klasa szybko ucieka. A tu jeszcze takie szczęście, że tutaj był deszczyk. Widzieliście, jak ładnie popiernicza? No i tu muszę się bawić, bo tu wjeżdżam taki nieużytek. Tak mi Krzysiu, trzeba to orać. Ja mówię, pewnie, Sławek, nie mam nic innego do roboty, jakieś nieużytki się pierniczyć. I następne kuźwa krzaki bez niczego. No i tak to wyglądało. Pozdrawiam. Tu mamy następny klasyczny przykład drogi po łuku. I jedziemy, tylko coś sobie nagrzmociłem, że ona nie jedzie do końca, ale dobra. Coś tutaj się źle zaznaczyłem. Nie chce mi się tu dzisiaj nowej wprowadzać. Ale bym wprowadził, wprowadzę sobie następnym razem. Jeśli chodzi o ten łuk, żeby on jechał do końca mi po tej ścieżce. Bo on idzie do tego chyba tam, tego wywijaka. Sam byłem ostatnio zdziwiony z RSM-em, mówię, co tu się stało. Miałem się to poprawić, no ale wiecie, jak to jest, nie? No, a tak wygląda na Świdnicy też dziadek, skurczysyn. No miejmy nadzieję chociaż, że ta regulacja mu tu coś pomoże. Do usłyszenia, cześć. No i teraz właśnie co wam chciałem powiedzieć, klasyczny przykład, tu mam odmianę Adelmo. I jak wiecie, nawigacja przyszła w październiku, a ja to wszystko siałem ze swoim aragiem, no z ręki. Nie było kierownicy elektrycznej, ale o co mi chodzi? Że nawet jak macie coś już posiane, możecie sobie zrobić linię na przykład, jak macie, wiadomo, z ręki nie ujdziesz idealnie równo, ale robicie sobie krzywe, tak jak Chrisów, mu wprowadzacie do komputera i on będzie was prowadził po tych wszystkich krzywych, które wy macie. Także jak ktoś myśli tak, a już nie kupuję nawigacji, bo już mam wszystko posiane, to mi się nie przyda. To wtedy jesteście w błędzie, bo wtedy mu wprowadzacie nie linie proste, tylko załóżmy krzywe i jeździcie cały czas w kółko, załóżmy pętelki i on wam tu będzie miał linię do prowadzenia.